Z mojego punktu widzenia podstawowa obawa, którą mam, związana z tym, że państwo w sposób naturalny może zostać graczem na rynku i kapitałowym, i finansowym, jest związana z tym, że jedna rzecz państwu jest zdecydowanie obca, jest to swobodna konkurencja. W związku z tym państwo wolnej konkurencji lubić nie może, bo skonstruowane jest inaczej. W związku z tym im bardziej się nam rozpowszechni w rzeczywistości gospodarczej, tym mniej w niej będzie wolności gospodarczej. W związku z tym, jeżeli by przyjąć, że to na niej właśnie opierał się sukces takich gospodarek jak amerykańska, czy jeżeli by tymi resztkami liberalizmu jakoś podsumować rozwój Polski po 1989 roku, no to prawdopodobnie będzie to wszystko, czego zabraknie, im bardziej udział państwa w PKB będzie rósł.